Niski stan królowej polskich rzek Wisły. W okolicy Tczewa poziom rzeki wyniósł w ostatni dzień lipca 285 cm. Stan ostrzegawczy dla tego odcinka to 7 metrów, zaś alarmowy 8,20. Na rzece pojawiły się już piaszczyste łachy. Choć wyglądają pięknie i kuszą do spacerów, to wchodzenie na nie to skrajna nieodpowiedzialność. Piach w każdej chwili może się zapaść, zamieniając się w śmiertelną pułapkę.